Ból promieniujący to zjawisko, które daje nam bardzo dużo informacji. Jeśli znamy anatomiczne, fizjologiczne założenia, które wyjaśniają promieniowanie bólu w inne miejsce niż uszkodzona tkanka, to te informacje dają nam określoną wiedzę o prawdopodobnej przyczynie wywołującej objawy. Wiemy, skąd prawdopodobnie, z jakiej struktury promieniuje ból, z którym zgłosił się do nas pacjent. W polskiej nomenklaturze ból promieniujący często opisywany jest jako ból rzutowany. My natomiast zostaniemy przy nazwie promieniujący. Na potrzeby tego szkolenia będzie to zdecydowanie bardziej użyteczne, ponieważ w trakcie kursu będzie pojawiało się wielokrotnie zjawisko promieniowania bólu, więc pozostańmy przy pojęciu ból promieniujący. Przy uszkodzeniu tkanki miękkiej aparatu ruchu ból czasami nie jest zlokalizowany w tym miejscu, gdzie leży uszkodzenie. Takimi powszechnie znanymi przykładami mogą być ból kolana, który pojawia się przy uszkodzeniu stawu biodrowego, czy ból nogi, łydki, który promieniuje z kręgosłupa spowodowany konfliktem dyskowo-korzeniowym. Dlatego pierwsze pytanie, które stawiamy, to czy ból zgłaszany przez pacjenta jest bólem lokalnym czy promieniującym do tej lokalizacji. Jeśli przyjmiemy, że jest to ból promieniujący, to powinniśmy znaleźć odpowiedź na pytanie, skąd ten ból promieniuje. Na ból promieniuje z uszkodzonych tkanek w określone miejsce, dlatego że każda tkanka naszego ciała unerwiona jest segmentalnie, unerwiona jest przez dwa segmenty rdzeniowe, przy czym jeden z nich jest dominujący. Dlatego należy pamiętać, że przyczyną bólu promieniującego do określonej lokalizacji, do tego samego dermatomu, może być wiele struktur unerwionych z tego samego segmentu. Na przykład z segmentów S1 i z segmentu S2 unerwione są m.in. staw krzyżowo-biodrowy, kaletka pod mięśniem pośladkowym, kaletka pod ścięgnem Achillesa i osłonka oponowa korzenia S1 i osłonka oponowa korzenia S2. No, może się to wydawać dość trudne i nawet skomplikowane, ale biorąc pod uwagę, że określona lokalizacja bólu oznacza określony segment rdzeniowy, a to z kolei oznacza dla nas prawdopodobieństwo, że uszkodzenia szukamy w określonej tkance unerwionej z danego segmentu, to po rozpoznaniu segmentu, w którym pojawił się ból, pojawia się wtedy naprawdę krótka lista prawdopodobnych przyczyn. Dlatego w trakcie szkolenia przy omawianiu określonych struktur, określonych regionów, stawów, zawsze będzie pojawiać się informacja, z którego segmentu unerwione są dane tkanki, dane struktury.
Na przykład torebka stawu ramienno-łopatkowego unerwiona jest z segmentu C5, a torebka stawu biodrowego unerwiona jest z segmentu L3. Kiedy mamy już listę prawdopodobnych przyczyn, wtedy zadajemy pytanie, która z nich jest odpowiedzialna za objawy, które podaje pacjent. No i tą odpowiedź znajdziemy w badaniu, testując specyficznie poszczególne struktury. Jeśli wykonamy odpowiednie testy stawu biodrowego i pacjent zgłosi ból w określonej lokalizacji, czyli w tym konkretnym przypadku w segmencie L3, to prawdopodobnie przyczyną jest biodro.